Dzisiejsza misja to odcięcie komunikacji. No zobaczymy, jak będzie nam szło. Wczytujemy. Dobra, co mamy zrobić? Podłóż ładunki wybuchowe w centrali dowodzenia radiowego w północno-wschodniej części miasta. Pozostało sześć. Czy ja mam jakiś tłumik, żeby działać sobie incognito? Znaczy incognito. Yy, tak wiecie, jak Hitman? Mam. Dobra, no to lecimy. Okej. <clears throat> Okay. Od razu sobie zapisujemy. Widzę, że jest dalej zimowa mapa, co mnie cieszy tak naprawdę, bo praktycznie zbliżają się święta. No i mam nadzieję, że każdy z was dostanie jakiś fajny prezent. Eee, wiecie, spędzi święta w cieple rodzinnym. Mm, tak jak sobie chce, po prostu odpocznie od pracy, od codzienności, od takich po prostu rzeczy, mm, wiecie, od, od rzeczy takich, co męczą was. No bo jednak wiecie, jesteśmy współczesnymi niewolnikami, no może nie do końca, bo jeżeli pracujesz powiedzmy i dostajesz wynagrodzenie i masz wybór, czy chcesz po prostu pracować, czy nie. Jeżeli nie chcesz pracować, no to nie pracujesz. Natomiast żeby się utrzymać w tym społeczeństwie, no ciężko, ciężko, żeby nie pracować, co nie? No tak mamy zbudowane te społeczeństwo. Aby pracować i zarabiać, bo inaczej no nie dasz rady. Chyba że będziecie menelami, nie? No ale raczej chyba nie chcecie być menelami. Chociaż kto wie, każdy jest inny, nie? Ała, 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 ała. No nie. Wyłącz ten alarm. Wszystko jest okej, wyłącz alarm. Ej, ja chyba pamiętam tą misję. Ej, ktoś tu idzie. Ktoś tu idzie. Ktoś tu wejdzie? Oj! Ła, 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 ła. Ja z małym pistolecikiem, oni z karabinami. Dobra. Oj, ale mam blisko wodę, prawie wylałem. No nie, znowu załączyli ten alarm. O, okej. <laughs> Okej. Dobra. Dobra, idziemy. Podążamy za naszym kompasem. Naszym klasycznym kompasem. Ło, kurde, tego się nie spodziewałem.
Nie spodziewałem się tego, naprawdę. Ej, on... Au, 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 au. Nie wiem, skąd walił. Macie apteczkę, panowie? Macie, dobra, dziękuję. Skąd wali? Skąd on strzela do mnie? No nie wiem. Nie widzę. A, dobra. Ślepy jestem. Nieogarnięty jestem dzisiaj. Bardziej niż... Nie wiem, czy da się jeszcze być bardziej nieogarniętym, natomiast <laughs> jestem nieogarnięty. Hmm. Dobra, idziemy dalej. Nie wiem, czy dobrze, czy źle. Czy źle. Ale dobra, na razie nie udało mi się paść. Oj. Kurde. O, tam jest gościu. Czekajcie, zrobię inaczej. A, nie mam amunicji. Dwóch za jednym zamachem. Chyba. To było całkiem niezłe. Całkiem, całkiem, proszę pana. Oj, dobra. Yy, mała spluweczka. F pięć. Mogę wskoczyć tu? Nie. Dobra. Ta misja chyba długa będzie, tak mi się wydaje. No, dawać. Po cichutku, pomalutku. Oj, oj, oj. Kurwa, to nie jest po cichu. Dobra. Okej. Czy ja dobrze idę? Cholera. W poprzedniej misji też się poplątałem, ale no... Poplątałem się, pokiełbasiło mi się w wełbie i nie mogłem znaleźć w ogóle ucieczki z bazy. No ale może tym razem się uda. Może. Oj, wieża widokowa. Aj, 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 aj. Oj. Dobra. No nie.
Kurde. <laughs> Nie mam amunicji. No nie. Dobra, szkoda amunicji na to. O, pięknie. Tam jest ziomek. Był. Był, bo już go nie ma, już go nie ma. Dobra. Czekaj, tu mam wejść? Tak. E, zamknięte drzwi? Tak, zamknięte. Dobra, podkładamy sobie bombkę. Mm, dobra. Jeszcze pozostały nam cztery. Mm, skoro tutaj nic nie ma, to będzie gdzie? Tu nic nie ma, tu nic nie ma, tu nic nie ma, tu nic nie ma. Okej. No to może tutaj. A zamkniemy sobie drzwi. Jesteśmy kulturalni po prostu. Dobra, tutaj założymy i tutaj. I jeszcze dwa. Dwa ładunki wybuchowe. Okej. Mm, tutaj na pewno nie. Gdzie to może być? Może gdzieś tutaj. Za tymi namiotami, że tak powiem. O, tak. Dobra, podłożymy tu. I cyk. I uciekamy. Uciekamy! Ty, nie zdążę. Dobra. Ale wybuch, ale... Kurde, alarm. Ucieknij. Dobra. O, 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 gdzie ty, gdzie ty, ziomek, jesteś? Kto to do mnie wali? Dobra, uciekamy. Kurde. Skąd wy się tu bierzecie w ogóle? Au! <gasps> Kurde, granat! O, ma jakąś apteczkę, dobrze. Dobra, biegniemy. Oj. Prze- podejść do alarmu, ale ja nie wiem, gdzie on jest. Dobra, biegniemy tak. Tu będzie alarm. Dobra. Uff. Pięknie. Zapiszemy sobie. No nie, kto włączył alarm?
Dobra, idę dalej. Chyba tu tędy. Jest, misja wykonana. No i superancko, dobra. Dzięki serdecznie za obejrzenie tego odcinka, no i widzimy się następnym razem. Hej!